Dobra, siema, siema, oj. Siema, dzisiaj będziemy robić ten parkour, kolejny, trzeci odcinek, tak jak w jego nazwie, Slime Parkour trzy, fajnie, nie? To się nazywa mieć, mieć klasę. Dobra, żarcie robić sobie jeszcze raz go od początku, ja nie, więc... Jak, jak zawsze, jak w odcinku drugim przeszedłem to do dwudziestego pierwszego, tylko że nie kliknąłem jak zwykle, żeby pokazać wam, jak to wygląda po prostu. Najgorsze jest to, że uwaga, uwaga, jest tam bardzo wiele trudnych skoków, chyba z trzy. No, naszego pierwszego. Pierwszy trudny. Jak nie doskoczysz, to... Dobra, tu na szczęście możesz sobie jak a, na A F K. Dobra. O, odbiłem się. To jest trudne się odbić. O, teraz, teraz jak pamiętam, trzeba tutaj pięknie wskoczyć. Dobra. No i tu jest ten ogólnie checkpoint, <laughs> więc tutaj trzeba na pewno right, okej. Pyk, pyk. O kurde, nie, to jest jeden z tych długich skoków. Czemu ja po marchewce skoczyłem? Jak to można posadzić marchewkę na... Dobra, to było trudne, przyznajcie, że to jest mega trudne. O, zaczyna się to tutaj. W tym miejscu. Lecimy. Trudne. To już jest trudne. Nie, ostatnie dwa skoki, return. <laughs> Ja mam też taką małą zabawę z tego, że tak ginę. Liczcie moje śmierci na tym, okej? No nie, speed mi się wyłączył. Jezu, godzinę przechodzę już ten parkour, nieźle. Trzy odcinki już, trzeci leci. Cyk, cyk, cyk. No nie, no znowu to samo, dotknąłem czegoś. Ja nie mogę, mogę niczego nie dotykać. Twórca gry utrudnił to, robiąc właśnie te przeszkody. Jakimi są, jakimi są ozdoby. No właśnie, jak tego nie dotknąć? A, co tu jest? Można? Dojdę? Oczywiście, że nie. Czekaj, ale jakbym... <gasps> Czekaj, ale jakbym zrobił tak, wrócił się tu, e, tutaj też, tu też. A nie, bo to tak, no to samo. A nie, bo nie muszę robić tego z, od początku. No faktycznie. Da się wrócić. Fajnie, przynajmniej No i jak to doskoczyć, no? Jak to zrobić? Nie, ja chcę robić od początku, bo to za długo trwa to wracanie. Ej, no widzowie, serio, jak to zrobić? No i, i no co? Jakim cudem? Kto stworzył slime blocka w Minecrafcie jest naprawdę jakimś niedobrym człowiekiem, bo slime block jest złem. Znowu, Jezu, jaki, jakiś winner. Gdyby tak... Gdyby, można, gdyby był jakikolwiek skip checkpoint. Naprawdę. Gdyby twórca tego parkura wymyślił skip checkpoint, to bym w siódmym niebie, bo bym o wiele łatwiej mi szło. Jest! Przyszedłem. Oby, obym teraz nie spadł, bo to jest najtrudniejsze. Jest! Dobrze. To było naj... Co? Ja nie mogę, to jest trudne. Ale gdzie ja mam doskoczyć stąd? A, tam chyba. Ej, no dlaczego ja tego dotykam? Ja tego nie chcę dotknąć. Można tego na przykład nie dotykać? No ej, no gdzie ja mam w końcu tam? No tam. Jak nie dotknę, to też nie dolecę. No ja... No. Czemu mnie tak glitchuje często? Czy przez to, że nie mam M V P P? Halo? To nie działa. Eee, serio? Na pochodniach? Zabrakło mi dosłownie pół kratki. Cyk, cyk. Jestem, dobra. Najtrudniejszy ze skoków. Albo i nie najtrudniejszy, bo to dopiero dwudziesty drugi checkpoint. Mm, dobra. Teraz różowy. Dobra, to było łatwe. Czarny. Czarny. Czekaj. To jest czerwony, a ja go nie robiłem, robiłem. Nie mogę. Tu jest czarny, dobra. Mamy czarny, dobra. Teraz ten, cyjan. Tak, tutaj. Myk, dobra. Mamy checkpoint, dobra. Łatwo. Nieźle idzie. Oby to się skończyło tylko na odcinku trzy, nie? Bo chyba już się wam nie chce oglądać czwartego odcinka z tej serii. A ja mam to chyba przeskoczyć, nie? Tak, chyba ta. Teraz spróbuję to po prostu przeskoczyć.
Pyk. Pyk. No nie. Czekaj. Bardzo bym prosił o subskrypcję ogólnie. O, a co ja robię? Bardzo bym prosił o subskrypcję, łapeczkę w górę i miły komentarz. I łapeczki w dół są niemile widziane na moim kanale. A to tylko dlatego, że wprowadzam negatywną interakcję i trochę mi się po, potem odechciewa nagrywać tych odcinków. Następny po tych Minecraftowych będzie ze Robloxa lub Slime Ranchera. Albo jaki wy chcecie. Napiszcie koniecznie. Ej, co jest? Eee, no chłop może latać, to jest nie fair. To, że chłop może latać, to nie znaczy, że może lecieć do, do, po, po wszystkich checkpointach. I tak sobie zrobić ten. No nie, nie, nie mów. Gdzie? O, wy. Twórcy gry, wkurzyliście mnie. Twórcy tego parkura mnie wkurzyli teraz. Jak można człowiekowi aż taki zawód zrobić? Bo źle się ten... Jeden z skok prowadzi do resetu. To chyba tu, nie? Tak. Nie. Tu! Jest, doskoczyłem. Dobrze. Tak miało być. O nie, teraz to będzie ta seria. A tam. Right. Okej. Tu muszę doskoczyć. Jest checkpoint, dobra. Jest cztery, zostało jedenaście checkpointów. sześćdziesiąt już. Na up. Co jest? Co to miało być? Dobra. Don't jump, just run. A. Dzięki za radę. Byłem tu, byłem tu, byłem tu, tu był najbardziej wkurzający skok ever, a ja jestem już tutaj, na nowym poziomie. Czerwony. O nie, znowu będą skoki na pszeniczce. Nie, znowu był potrójny, ja nie mogę. Hehehe, ale by spaprał, ale udało się. jedenaście checkpointów zostało, dobra. Cyk. Doskoczy? Dos- Doskoczyłby. O, jest tutaj coś.
Dobra, na szczęście nie muszę od samego początku lecieć. No jedziemy na spokojnie. Znowu to samo. Ja nie mogę. Denerwujące to jest. Nie wracam do checkpointa. Eee. Nie dość, że ten czerwony jest trudny, to jeszcze jeden skok jest praktycznie niemożliwy. I muszę wracać specjalnie, żeby nie teleportować się do checkpointa, który jest daleko stąd. Ja nie mogę. Twórca, mógłbyś zrobić to troszeczkę łatwiejsze? E, to już mnie denerwuje. Czemu tu trzeba aż tyle wchodzić? Ja nie mogę. Ile tu się wchodzi? Najgorzej. No. Przyciskam to W cały czas. Czekaj, no to jest niemożliwe. I moim zdaniem to jest faktycznie <sighs> niemożliwe, bo to już hit. To jest hit, że nie da się. Ja nie mogę, please. Musi się w końcu udać. Znowu jestem na tym samym skoku, którego nie lubię. Jest! Doskoczyłem, gdzie teraz? E, winner tam jest. Chyba tutaj. Gdzie? Tu miałem skoczyć jeszcze? I tu? Ej, nie, już chyba się nie da wrócić, nie? Tu są jakieś drzwiczki. Nie gadaj. Nie, no bez jaj. A, dobra. Jakieś drabinki są. O nie, tutaj? Znowu? Boże, no. Udało mi się przejść chyba najtrudniejszy... <sighs> Jeśli włączy speed, to nie masz... To nie masz ten... To nie masz szans, kiedy włączyć i się speed automatycznie. Oj, znowu muszę tu wchodzić. Znowu po raz enty.
No nie, znowu mnie wyhamowało ze skokiem. No nie. Pierdzie. Who created this game? I hate this game. Nie polecam w to grać. Nigdy w życiu. Ja to przejdę dla was, ale nie polecam w to grać. Po tym jak widzę, jak gość zrobił ten parkour, gdzie to jest niemożliwe do przejścia, to niech chłop się zastanowi, czy w ogóle powinien robić ten parkour. Bo tego się przejść w żadnym wypadku nie da. Nie zatrzymaj mnie. Dobra, kończę. Serdecznie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć, widzimy się w następnym odcinku.